To jest jedyna taka szkoła w Polsce. Szkoła, która nie jest akademią teatralną, ale która też nie jest jakąś taką szkółką niedzielną.
Nasi studenci od początku mają możliwość brania udziału w spektaklach naszego teatru.
Oczywiście graliśmy tam różnie, bo niektórzy grali, niektórzy statystowali, choinkę się grało, czy tam drzewko w siódmym rzędzie, ale rzeczywiście to dawało e, taką możliwość obcowania i na zawodowej scenie, i z ludźmi doświadczonymi, z aktorami.
Wtedy ta szkoła zupełnie inaczej wyglądała. Nie mieliśmy takiego pięknego budynku i takich niezależnych sal. Wszystko się mieściło w teatrze.
Wszystko to właściwie powstało z niczego, prawda?
Ćwiczyliśmy w garderobach, na korytarzach, na foyer.
Magiczne pudełko. Ja nie ściągałam, to nieprawda.
Już po pół roku się okazało, że to nie wystarcza, że chcemy czegoś więcej, że to się znakomicie sprawdza.
Nasze życie od godziny ósmej do dwudziestej trzeciej spędzaliśmy właśnie w tych murach.
Edukacja jest na poziomie Akademii Teatralnej. Przedmioty są te same. Mamy program identyczny jak w Akademii Teatralnej w Warszawie.
Przygotowujemy ludzi do zawodu aktora dramatu.
Taka nasza galaktyka, taka nasza planeta fajna. No, cudownie.